Ah, oh, fucking Christ almighty! How long this guy been in here, Eddie? Uh, just a couple days.
Premiera Mafii trzy lada moment i właśnie z tej okazji przyjrzymy się bliżej drugiej odsłonie serii czeskiego studia. Ja jestem Masło, a to jest szósty odcinek O co chodzi. Mafia trzy opowiada historię weterana drugiej wojny światowej, czyli Vita Scaletty. Na froncie wojennym Vito został ranny i odesłali go do rodzinnego miasta na pewien okres czasu. Wspomnieć należy, że protagonista nie trafił tam z własnej decyzji, tylko z powodu nieudanej kradzieży biżuterii. W mieście Vito spotyka swojego starego przyjaciela, który załatwia mu stały powrót do domu. Następnie Vito odwiedza rodzinny dom, a nazajutrz dowiaduje się, że jego ojciec za życia był dłużny pieniądze. Vito wkracza na drogę przestępczą w celu spłacenia długu i z biegiem czasu główny bohater gry pnie się po szczeblach kariery przestępczej.
Where the hell you been? Laying around in bed all day.
Gra składa się z piętnastu dobrze napisanych i zrobionych rozdziałów. Są one ciekawe i pełne akcji. Można by powiedzieć, że jest to Ojciec chrzestny, tylko że w formie gry wideo. Graficznie gra wygląda ładnie, modele postaci, jak i samo miasto wygląda zniewalająco.
We're done with the small-time jobs. It's time to make some real scuttle. Here, he's coming.
Mechanikę gry można pochwalić, jak i zhejtować. Dlaczego? Już tłumaczę. Mechanika walki jest nienaganna i bardzo przyjemnie się walczy wręcz. Możemy tutaj stosować lekkie ciosy, jak i silne. Można tu również stosować kombinacje ciosów, które są bardzo ciekawe i dają sporo frajdy. Największą jak dla mnie wadą jest jazda samochodem. Jest ona tak toporna, że mogę ją porównać jedynie do gry Lotus trzy. Bardzo trudno jest się przyzwyczaić do prowadzenia samochodów. Ciekawym rozwiązaniem w grze jest spadek życia w trakcie jazdy samochodem, gdy uderzymy z dużą prędkością w jakiś obiekt. Realizm level hard. Ponadto, gdy nasze auto będzie miało dużo obrażeń, pojawi się komunikat o tym, że musimy je naprawić, podchodząc do maski pojazdu.
Shithole, Vito. You only been gone a couple of years. Gonna take a lot longer than that for that neighborhood to turn around. Them people multiply like rabbits. What are you gonna do?
Jest to klasyka gatunku, w którą koniecznie trzeba zagrać. Ja bardzo polecam ten tytuł fanom starego kina gangsterskiego.
Rise and shine, Scaletta.
Miłego grania.
What's the hold up here? Move your asses.
Hey, Frankie, we got a little business to take care of here, huh? Why don't you go have a smoke?
<laughs> Yeah, sure. Have your fun, you sick bastards.